Zauważyłem, że sporo osób swoje zaciekawienie duchowością sprowadza do pieniędzy. Na zasadzie, że pójdę do wróżki, na hipnozę, na medytację i nagle pieniądze zaczną lecieć z nieba, co zaowocować ma długim, pięknym i szczęśliwym życiem. Nic bardziej mylnego. Ja wiem, co zaraz mi powiecie. Światy duchowe super, ale żyć trzeba, pieniędzy potrzeba. Tak, to co takiego wydarzyło się, że odczuwam ich braku? Być może pamiętacie Państwo, jak opowiadałem o tym, że w światach duchowych my, by znaleźć się w danym obiekcie, posiadać go, stać się nim, musimy zdobyć takie same właściwości. Jak je nabywamy, to z tym obiektem się stapiamy. Ta zasada działa też tutaj. Świat, który widzimy na zewnątrz nas, zdarzenia, których doświadczamy, muszą być idealnie zsynchronizowane z naszymi wewnętrznymi właściwościami, a to oznacza, że to my jesteśmy powodem tego, co dzieje się w naszym życiu. Brak pieniędzy, niedostatek czegokolwiek, zły stosunek ludzi do nas, zła praca, to wszystko jest wynikiem tego, że w naszym wnętrzu taki brak się pojawił. Rzeczywistość nie ma innego wyjścia, jak tylko odbić na zasadzie lustra nasze wnętrze na zewnątrz. Mało tego, bez naprawy i zrozumienia naszego wnętrza, szukanie na siłę pracy, możliwości jak najszybszego zdobycia tak przecież potrzebnych do życia pieniędzy, kończyć się będzie coraz to większą frustracją, złością i smutkiem, ponieważ nie da się na zewnątrz czegoś stworzyć, jeżeli wewnątrz tego nie posiadamy, bo to my odpowiadamy za rzeczywistość wokół, a nie ona za nas. Gdy naprawimy braki energetyczne w nas, przepływy, które mogą być blokowane, bo jest ktoś, komu musimy powiedzieć przepraszam, bo jest jakaś sprawa niedokończona, bo coś nieetycznie zrobiliśmy, pamiętajmy, że jeżeli ktoś przez nas doświadczył negatywnych wibracji, odczuć, to ten stan odbije się od takiej osoby na zewnątrz, obniżając wibracje rzeczywistości, a tym samym uderzy to w nas, obniżając nasze wibracje. Dlatego tak często mówi się, że krzywdząc kogoś, krzywdzisz tak naprawdę samego siebie. Tak więc naprawiając to, co musimy naprawić, odnajdując naszą wytyczoną przez wyższego ja drogę, podnosimy swoje wibracje i odbija się to wszystko na zewnątrz. Pamiętacie, że wysokie wibracje, wysokie poziomy rzeczywistości to brak odczuwania braków. Czym niżej schodzimy, tym jest więcej braków. Odnajdując swoją zagubioną drogę szczęścia, nagle okazuje się, że kogoś przez przypadek spotkamy, ktoś przez przypadek do nas napisze, nagle brak pracy zaowocuje pracą, a ona zaowocuje taką ilością pieniędzy, która jest nam potrzebna. Jeżeli czujecie brak czegokolwiek, szukajcie w waszym wnętrzu, co takiego się wydarzyło, że w taki sposób w rzeczywistości na zewnątrz w lustrze się odbiło.